Zieloni! Wybierz brązowi! Czerwoni! Wszyscy!
Hehehe. O, o.
Brązowi!
Ech. Do ataku. I oczywiście dostał też suweren. Ale twardy jest. A nie mętki. O, oczywiście jakiś znowu się pojawił. I oczywiście walnąłem znowu swoich.
To musiało.
Ah. No i idziemy się teraz.
Najeźdźcy nie chcą, żebym pomagała ofiarom zarazy.
Dobrze, dobrze.
Szerzą chaos.
Znaczy nie dobrze.
Jeśli zaraza wydostanie się poza szczyt niebios, zrobi się straszny bałagan. A ja tego nie znoszę.
Ojej. Najbardziej boję się bałaganu.
Wybierz wszystkich!
Nie, nie chcę. Chciałbym się uleczyć, ale nie chcę zużyć kogoś. Dlaczego czerwony? A, bo mam wszystkich zaznaczonych.
Brązowi!
Kurwa. <laughs> Bałem się, że stracę brązowego.
Hmm. Obecność tej istoty wyjaśnia, w jaki sposób najeźdźcy dostali się na teren zamku.
Tak, Senkolu, nie wiesz skąd się tu wzi- czy to jest w ogóle.
Szybko, panie! Ustaw swoich czerwonych na wzniesieniu i zaatakuj bestię!
Zaraz.
Czerwoni! Musisz ją otoczyć! Świetnie! Teraz musisz ich ochronić i zabić potwora!
Skąd się wzięły potwory?
Za suwerena!
No i od ognia zginął. Ty! Co ty robisz, mały?
Czerwoni!
Wracaj tam.
Brązowi!
Niedługo powrócę. Szybko, szybko. Nie to, nie to, to.
Brązowi!
Dobra, dość, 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 dość. No rozwalać mi go szybciej, no.
Teraz zanieś tej samicy bagaż, bo zajęczy wszystkich na śmierć. Czerwoni! Wszyscy!
Idą? Nie tą stroną, ale idą.
Wybierz wszystkich!
Jeśli nie chcesz, żeby twoja skóra zaczęła gnić i odpadać płatami, radzę ci natychmiast znaleźć mój bagaż. Mm, proszę.
No właśnie.
Ruszajmy do obfitości!
Mój bagaż! Ty i twoje cherubinki znaleźliście mój bagaż.
Cherubinki?
Cherubinki?
Myślałam, że jesteś kolejnym zwykłym kandydatem na zesłanie do lochów. Ale muszę przyznać, że mnie zaskoczyłeś. Sądzę, że komuś takiemu jak ty przyda się ktoś taki jak ja. Ruszajmy.
Hm.
Oto twoja wieża. Hmm. Trzeba tutaj co nieco poprawić.
Witamy pani! Mistrzu, udało się nam ponownie otworzyć prywatne komnaty. Poleciłem sługom umieścić w nich bagaż tej oto damy.
Jeśli zmierzasz na szczyt niebios, to może zdołasz się dowiedzieć, jakie są przyczyny tamtejszej zarazy. Pójdę na górę. Nie chciałabym, żeby te maleństwa pożarły moje rzeczy i nabawiły się bólu brzuszków.
Ojej.
Daj mi chwilę, żebym mogła trochę ogarnąć to miejsce, a potem przyjdź. Herbatka będzie już na ciebie czekała.
Witamy!
Przepraszam was, ale jestem kretynem i muszę na chwilę wyłączyć. Te Dragon Five Flya y, zbeształem, że tak powiem, o posiadanie włączonych komunikatorów, a ja sam mam włączony X-Fire.
Władco ukrytej armii!
Przepraszam was bardzo, zaraz wracam. Już wracam.
Ave!
I teraz lecimy do szczytu niebios. Bo tam zdobędziemy niebieskich, którzy pomogą nam rozwalić więcej tych korzeni i tego.
Szlam, smród stęchlizny, rozkładające się zwłoki. Zupełnie jak w domu. Jak zapewne zauważysz, szczyt niebios wznosi się nad tą bagnistą krainą, a twierdza Angelis zdobi go tak, jak mucha zdobi kupę łajna.
Czyli zajebiście. Wow, łowieczki. A mi koleś nie zareaguje?
Dość już tego! Poczekajcie tu, dziewczynki!
Zieloni! Brązowi!
Woohoo! O, co to?
Za suwerena!
Zaraz, dość tego. Cmentarz czy co? Dobra. Sprawdźmy, o co tu chodzi. Umarlaki. O, o.
Zieloni! Brązowi!
Nie są wielkim wyzwaniem. Ale mogę się przeliczyć. Tam jest jakiś obiekt. O, o. Wycofać się, wycofać się. To teraz powiecie, sukinsyny.
Zieloni!
Aha.
Brązowi! Zieloni!
Zaraza, ta? Brać go! Od dupy go!
Brązowi!
Brać mnie to!
Och, obiekt! Lubię obiekty.
Reszta wracać do mnie.
Wszyscy!
O nie! Wracać, wracać, wracać!
Zieloni!
Niepotrzebnie wysyłałem. Z przodu czerwony. Zaraz, gdzie są moje... te, no, cherubinki? Którędy oni poszli? A zaraz wyłączyć to, ja pierdolę. Manę tylko tracę.
Czerwoni!
Ale wywalić ten ogień. Ale spalimy się.
Wszyscy!
Zaraz. Aha. Jak oni się tam dostali? Wow. O! Tego się nie spodziewałem. Wszystko super, ale jak się tam dostać? Jakaś tylna droga. Z drugiej strony... Potrzebuję więcej czerwonych.
Brązowi! Zieloni!
Eee...
Czerwoni!
Sześciu.
Zieloni! Brązowi!
Czerwoni!
Za dużo nawet.
Brązowi! Czerwoni!
No, skoro oni przeszli z tym obiektem, to musi być jakieś przejście bez potrzeby przenoszenia czegokolwiek. Znaczy, wiecie, popchnięcie czegoś tam. I zaraz najpierw splądruję. Powiem wam, że wcześniej tego nie robiłem w tej grze. Nie można? Aha.
Za suwerena! Za suwerena! Dla ciebie!
Ładna sumka. A tu widzę manę. Błąd programistów? Najprawdopodobniej.
Skarb!
Może to się skręcić inaczej jakoś, nie wiem.